Czy wiedziałaś, że przeciętna Polka przesypia zaledwie około 6 godzin i 45 minut każdej doby? A ponad 80% z nas tuż przed snem przegląda telefon w łóżku? I to nie koniec, bo osoby z bezsennością są nawet dziesięciokrotnie bardziej narażone na depresję. Brzmi poważnie, prawda? Kiedy patrzę na te liczby, zapala mi się czerwona lampka. To sygnał, że czas zadbać o siebie i zrozumieć, dlaczego sen ma tak wielkie znaczenie dla naszego zdrowia psychicznego. W dalszej części filmu dowiesz się, skąd biorą się te problemy i jak możemy im zaradzić, włączając w to proste techniki autohipnozy. Zostań ze mną. Nazywam się Marta i witam Cię na kanale Autohipnoza dla Ciebie. Dziś porozmawiamy o jakości snu i o tym, dlaczego tak często śpimy za krótko, jakie codzienne nawyki to psują i jak autohipnoza może pomóc Ci zasnąć głęboko i regenerująco. Dzięki tym prostym praktykom poczujesz się lepiej, Twoja koncentracja wzrośnie, a stres przestanie być Twoim codziennym towarzyszem. I skoro już jesteś tutaj, pewnie czujesz, że coś jest nie tak z Twoim snem. I masz rację. Naukowcy biją na alarm, bo brak snu dosłownie odbiera nam radość życia. Osoby, które notorycznie nie dosypiają, są aż 10 razy bardziej narażone na depresję i 17 razy częściej zmagają się z lękiem niż te, które śpią spokojnie. Aż 83% kobiet z depresją skarży się na bezsenność. To pokazuje, jak silne powiązane są ze sobą sen i emocje. Co gorsza, ten problem jest powszechny. Prawie połowa z nas, które walczą z bezsennością, ma też zdiagnozowane zaburzenia zdrowia psychicznego. Ponad połowa dorosłych wskazuje stres i ciągłe zamartwianie się jako główne przeszkody w zasypianiu. A jak to wygląda w Polsce? Przeciętny Polak śpi około 6 godzin i 45 minut, czyli ponad godzinę krócej niż by chciał. I paradoksalnie 67% mężczyzn i 62% kobiet twierdzi, że ich sen jest w porządku. Co ciekawsze, 58% z nas uważa sen za największą przyjemność, ale zarazem prawie 80% zabiera do łóżka smartfona.
To jeden z najgorszych wyników w Europie. Smartfony, social media i ciągła dostępność powodują tak zwany lęk snu. Obawiamy się, że nie śpimy dobrze, bo jesteśmy przyklejeni do ekranów. Prawie 40% dorosłych z pokolenia Z przyznaje, że takie uczucie dopada je kilka razy w tygodniu. Do tego dochodzi neurologia. Zły sen pogarsza nastrój, a zły nastrój pogarsza sen. To błędne koło, z którego ciężko wyjść. W kolejnych minutach opowiem, jak możesz zadbać o siebie i wykorzystać autohipnozę, by przerwać ten krąg i wreszcie się wysypiać. Zastanawiałaś się kiedyś, co tak naprawdę kradnie nam sen? Bardzo często winowajcą są ekrany. Znasz to? Kładziesz się do łóżka z telefonem w ręku, myśląc, że przewijanie Instagrama, czy jeszcze może jeden filmik na YouTube pomoże Ci się wyciszyć? Tymczasem badania pokazują, że przed zaśnięciem spędzamy średnio 3,5 godziny w social mediach, a 3 na 4 osoby włączają YouTube i niewiele z nas rezygnuje z telewizora. Niebieskie światło z ekranu oszukuje nasz mózg, blokuje produkcję melatoniny i sprawia, że zasypiamy później, a te, które zasypiają przy telewizji, rzadko przysypiają pełne 7 godzin. Do tego dochodzi stres i lęk. Ponad połowa kobiet przyznaje, że to właśnie gonitwa myśli i zamartwianie się nie pozwalają im zmrużyć oka. Coraz częściej mówi się o lęku przed snem, kiedy tak bardzo chcemy się wyspać, że samo wyobrażenie nieprzespanej nocy zaczyna nas stresować. Kolejna sprawa to nasz rytm dobowy. Jeśli regularnie kładziesz się spać po północy, nawet jeśli jesteś nocnym markiem, twój organizm dostaje sprzeczne sygnały. Po północy mózg działa inaczej. Łatwiej o gorszy nastrój, niepokój i nieprzemyślane decyzje. Warto więc przyjrzeć się godzinom, o których chodzimy spać i o których wstajemy. Nie zapominajmy też o używkach i o jedzeniu. Popołudniowa kawa, lampka wina do kolacji czy papieros na rozluźnienie mogą chwilowo poprawić nastrój, ale później mocno utrudniają zasypianie i sprawiają, że sen jest płytszy. I wreszcie ruch i światło dzienne. Nasze ciało kocha aktywność. Regularne spacery, joga czy choćby krótka gimnastyka oraz kontakt ze światłem słonecznym pomagają ustawić nasz biologiczny zegar na właściwe tory. Duże, ciężkie kolacje jedzone tuż przed snem i brak ruchu działają wręcz odwrotnie, regulowując nasz rytm.
To te z pozoru drobne czynniki potrafią mocno zakłócić nocny wypoczynek. Skoro już wiemy, co przeszkadza nam spać, pora na konkrety. Jak zadbać o higienę snu? Kluczem jest regularność. Postaraj się wstawać o tej samej porze każdego dnia, nawet w weekendy. Jeśli chcesz przestawić swój rytm, rób to małymi krokami, przesuwając budzik o pół godziny, a nie od razu o dwie. Wieczorem daj sobie czas na wyciszenie. Zamiast scrollowania ekranu weź książkę, włącz spokojną muzykę albo zrób delikatne rozciąganie. Unikaj jasnych świateł i ekranów co najmniej godzinę przed snem. Niebieskie światło z telefonu czy laptopa pobudza mózg bardziej, niż nam się wydaje. A jeśli kręcisz się w łóżku i przewracasz z boku na bok, wstań na chwilę, przejdź do innego pokoju i wróć dopiero, gdy poczujesz senność. Równie ważne są nawyki w ciągu dnia. Wychodź na światło dzienne, naturalne promienie słońca pomagają ustawić nam wewnętrzny zegar. Dbaj o ruch, spacer, joga, pływanie, każda aktywność fizyczna ułatwia zasypianie. Koniecznie ogranicz kawę, alkohol i papierosy po południu, a kolację zjedz lekko i minimum 2 godziny przed snem. Staraj się też unikać długich drzemek. Jeśli potrzebujesz się zdrzemnąć, zrób to wczesnym popołudniem i na krótko. Zamień swoją sypialnię w azyl. Optymalna temperatura to około 19 stopni. W chłodniejszym pokoju po prostu śpi się lepiej. Zainwestuj też w wygodny materac i poduszkę. Zadbaj o ciemne zasłony albo opaskę na oczy i wycisz pomieszczenie, jeśli trzeba, używając zatyczek lub białego szumu. Delikatny zapach lawendy potrafi zdziałać cuda. Pamiętaj też, że łóżko powinno kojarzyć się z odpoczynkiem i bliskością, a nie z pracą czy oglądaniem filmów. No i wreszcie granice technologii. Wyznacz sobie godzinę bez ekranów przed snem. Odłóż telefon poza zasięg wzroku, a najlepiej do innego pokoju. Tradycyjny budzik sprawdzi się świetnie, a książka na stoliku nocnym skutecznie zmniejszy FOMO. Jeśli możesz całkowicie zrezygnować z technologii, włącz tryb nocny, zmniejszając jasność i wycisz powiadomienia. Te proste kroki mogą diametralnie poprawić jakość Twojego snu i sprawić, że z przyjemnością wstaniesz rano pełna energii. I teraz pora na pozytywny akcent. Chciałabym opowiedzieć Ci o narzędziu, które może stać się Twoim sekretnym sprzymierzeńcem w walce z bezsennością Czyli o autohipnozie. Może to słowo brzmi tajemniczo, ale w gruncie rzeczy chodzi o bardzo naturalny proces. Podczas autohipnozy świadomie kierujesz uwagę na swoje wnętrze, wyciszasz się i stosujesz proste sugestie, by wprowadzić się w stan głębokiego relaksu. Wbrew temu, co pokazują filmy, nie tracisz świadomości, nie oddajesz kontroli nikomu innemu. I w każdej chwili możesz przerwać, jeśli poczujesz taką potrzebę. Co najważniejsze, za autohipnozą stoją badania naukowe. W jednym z eksperymentów prowadzonych na Uniwersytecie w Zurichu kobiety słuchały 13-minutowego nagrania z sugestią śpij głębiej. Jaki był efekt? Ich głęboki sen wydłużył się aż o 80%, a czas czuwania skrócił o 1/3. Inne badania potwierdzają, że hipnoza potrafi zwiększyć ilość snu wolnofalowego i poprawić efektywność snu u osób z bezsennością. W niewielkim badaniu z udziałem 22 studentów i studentek, którzy przez 3 tygodnie przed snem korzystali z nagrań autohipnozy, zaobserwowano wyraźną poprawę w czasie zasypiania i jakości snu. Co ważne, uczestnicy oceniali tę metodę jako łatwą i przyjemną i żadnych skutków ubocznych nie stwierdzono. W stanie głębokiego relaksu Twój układ nerwowy wycisza się, mięśnie się rozluźniają, a natłok myśli przestaje atakować. Wyobraź sobie spokojne miejsca, może ciche jezioro albo górską polanę i powtarzasz w myślach swoje afirmacje, które budują w Tobie przekonanie, że potrafisz spać spokojnie. W ten sposób przeprogramowujesz swoje nawyki i uczysz ciało, że zasypianie jest absolutnie czymś naturalnym. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, będzie mi ogromnie miło, jeśli zasubskrybujesz kanał Autohipnoza dla Ciebie. Klikniesz łapkę w górę i zostawisz po sobie ślad w komentarzu. Napisz proszę, czy masz swoje wieczorne rytuały, które pomagają Ci zasnąć? A może próbowałaś już autohipnozy i chcesz podzielić się wrażeniami? Twoje doświadczenia mogą zainspirować inne kobiety, które zmagają się z podobnymi problemami. Zajrzyj też do opisu pod filmem. Znajdziesz tam link do bezpłatnego nagrania autohipnozy, przygotowanego specjalnie na dobry sen. To taka mała niespodzianka ode mnie dla Ciebie, która pomoże Ci praktycznie wykorzystać to, o czym dziś do Ciebie mówiłam. Dziękuję, że jesteś ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku.